Pozwoliłem sobie zapalić świecę tego wigilijnego dzieła pomocy. Ona w, znajduje się na wielu stołach w dniu Wigilii. W każdym tym miejscu przypomina o ogniu, który został zapalony właśnie razem z narodzinami Zbawiciela. Znamy takie stare powiedzenie, jeszcze z, wywodzące się z czasu ojców Kościoła, które mówi, kto jest blisko mnie, jest blisko ognia. I to jest właśnie zwrócenie uwagi na ten moment miłosierdzia, który koniecznie łączy się właśnie z faktem narodzin Zbawiciela. Kto w, przyjmuje Zbawiciela do swojego serca, jest też człowiekiem miłosierdzia. I w, bardzo się cieszę, że po tylu latach działalności właśnie tego dzieła, również w tym roku możemy je przyjąć do swoich domów nie tylko w tym roku w sensie pomocy dzieciom z polskich rodzin, ale także dzieciom z rodzin syryjskich, uchodźców. Jest to na pewno piękne dzieło, które dobrze wprowadza w ducha Bożego Narodzenia. Niech Pan Bóg też wszystkich prowadzi, niech miłosierdzie Boże wleje się w każde ludzkie serce, które przeżywa do, w sposób dobry właśnie ten moment wielki, który stał się początkiem zwrotu w dziejach całego świata. Boże Narodzenie.